Są wśród ludzi, ćwiczą ciało i umysł. Integrują się, spędzając czas w wyjątkowej atmosferze. Dom Seniora w Niezdrowicach bije ciepłem i dobrocią.
Dom Seniora jest dla mieszkańców gminy Ujazd w wieku sześćdziesiąt plus. Jest to dom w formie dziennego pobytu, osiem godzin dziennie, od poniedziałku do piątku. Seniorzy mają tutaj zapewnione śniadanie, obiad, podwieczorek, dowóz, także i różne atrakcje. Także zapraszamy wszystkich chętnych seniorów, a szczególnie na dzień otwarty, który będzie siódmego maja o godzinie dziesiątej. Nie tylko seniorów, ale też członków rodziny, którzy mieszkają z seniorami, żeby zachęcili, żeby przyszli zobaczyć, jak tu jest.
Staramy się tak dopasować zajęcia, żeby każdy znalazł coś dla siebie, no ale żeby też się nie nudzili, żeby to było dosyć urozmaicone. Wchodzi w to w grę dekupaż, wchodzą różne rzeczy, które no widać tutaj. To są rzeczy zrobione przez seniorów, my im bardzo pomagamy. Trochę mniej, trochę więcej, ale każdy robi to, jak potrafi i jak mu się to tak widzi, tak to wychodzi.
Rozwój jest ważny w każdym wieku. Seniorzy zawiązują tu przyjaźnie i mają możliwość ruchu pod opieką wyspecjalizowanej kadry pracowników.
Do nas przyjeżdża pani psycholog, rehabilitantka też jest, także mamy pomoc ze wszystkich stron właściwie.
Jestem bardzo zadowolona, chodzę tu od stycznia i powiem, no naprawdę ciekawe zajęcia, panie tutaj różne wynajdują nam, że człowiek, no trochę aktywności, fajnie.
Ćwiczenia są dla mnie, muszę powiedzieć, bardzo dobre. Ja się czułam po ćwiczeniach dobrze.
Gmina Ujazd ma także ofertę skierowaną dla seniorów w prawie każdym sołectwie. W ramach spotkań świetlicowych panie i panowie biorą udział w różnych aktywnościach.
Przyjeżdżam w określonych godzinach, mniej więcej to są dwie, trzy godziny spotkań w danej miejscowości. Przychodzi się bez zapowiedzi, bez opłat, bez jakichkolwiek zobowiązań, po prostu od godziny średnio jest to trzynasta, piętnasta. Przychodzi się dobrowolnie, spędza się miło, kreatywnie czas. Staramy się o to, aby rozwijać i umysł, i fizyczność naszą, i relacje międzyludzkie, a przede wszystkim nie chcemy wykluczać seniorów, ludzi niepełnosprawnych, gdzieś tam samotnych ze życia społecznego.
Lubię tu przychodzić, bo to jest coś dla mnie, no z ludźmi spotkać się, to jest najważniejsze.
Porozmawiamy, po, nieraz i pośpiewamy i, i różne zajęcia pani Sandra nam organizuje, różne rzeczy robimy, no i bardzo fajnie jest.
Przecież nie można siedzieć w domu w tym wieku.
To miejsce ukochane, co w naszej gminie tkwi, ze flika i miodu znane, nocami mi się śni. Ze flika i miodu znane, nocami mi się śni.